Cześć. Dzień przed Wigilią przyjechałem do Lublewa, a dzisiaj chciałbym nakręcić film o dwóch C Z-ach. Dwie C Z-y przy pasie. Jedna to C Z siedemdziesiąt pięć Orange, druga to C Z K dziewięćdziesiąt siedem B. Ta w kalibrze dziewięć milimetrów, ta w kalibrze czterdzieści pięć. Dlaczego ten film? Dlaczego te kalibry? Pistolety są tej samej marki, ten sam strzelec, ale różne kalibry. Zupełnie niedawno na forum Broń na Facebooku przeczytałem informację, że kaliber czterdzieści pięć jest równie celny jak kaliber dziewięć milimetrów, gdzie ja odpisałem, że niekoniecznie, ponieważ posiadam oba i jak dla mnie czterdziestka piątka i moja C Z w tym kalibrze nie jest zbyt celna. No i padło określenie, widocznie strzelec nie jest zbyt celny. No to dzisiaj ten sam strzelec, dwa kalibry, C Z kontra C Z. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Amerykanie dość długo szukali naboju uniwersalnego, a może właśnie idealnego. Zaczynali od czterdziestki piątki w kolcie tysiąc dziewięćset jedenaście. Potem mieli przygodę z trzydziestką ósemką, potem z dziesiątką, czyli czterdziestką, a gdzieś na końcu wylądowali, tak jak reszta świata, z kalibrem dziewięć na dziewiętnaście Parabellum. Większość dyskusji na temat tych kalibrów toczy się wokół ich przebijalności i zastosowań do obrony miru domowego. Plotka głosi, że czterdziestka piątka jest amunicją, która ma większą moc obalającą, ale mniejszą przebijalność, co czyni ją lepszą w zastosowaniach właśnie do obrony domu. Ja jednak chciałbym dzisiaj sprawdzić coś zupełnie innego. Chciałbym sprawdzić, czy ta amunicja jest dobra do zastosowań tarczowych. Kaliber czterdzieści pięć milimetrów. Naważka, oj, to nie to pudełeczko. Naważka dwieście trzydzieści grainów. Prędkość początkowa pocisku dwieście siedemdziesiąt jeden metrów na sekundę, a energia pięćset pięćdziesiąt dżuli. Latają mi nad głową potłuczone rzutki, mam nadzieję, że żadnym nie dostanę. dziewięć milimetrów. Ja używam stu piętnastu grainów. Wolę to niż sto dwadzieścia cztery. Przywykłem po prostu do strzelania z takiej wagi. Natomiast jeśli chodzi o prędkość, prędkość trzysta siedemdziesiąt siedem metrów na sekundę dziewiątki i pięćset trzydzieści trzy dżule. Ta amunicja jest szybsza, natomiast co do energii, co do energii jest porównywalna z czterdziestką piątką.
Do tej tarczy strzelam z oranżówki dziewięć milimetrów. Do tej tarczy strzelam z czterdziestki piątki. Do obu tarcz strzelę po pięć razy. Oba te pistolety generalnie wymagają celowania w środek, w czarne. W czterdziestce piątce nie ma regulowanych przyrządów, ale ona jest tak ustawiona w miarę w punkt. No dobra, to strzeliliśmy pięć razy z dziewiątki, pięć razy z czterdziestki piątki i patrzymy na wyniki. Dziewiątka. Bardzo ładne skupienie w czarnym. Dycha, dziewiątka, ósemka, siódemka i szukamy piątego strzału. Hmm. Nie potrafię powiedzieć. Trudno sobie wyobrazić, że gdzieś piąty poszedł w kosmos, ale nie widzę też nigdzie, żeby był podwójny. Zaliczam cztery trafienia. E, tutaj kiepsko. Dziewiątka, piątka, czwórka, jedynka i to na brzegu. To jest zero. Ta pierwsza próba nie była zbyt miarodajna, dlatego że z dziewiątki trafiłem albo cztery razy, albo pięć w tą samą dziurę, jak w czterech pancernych. E, więc teraz chciałem to powtórzyć na większej próbie strzałów. Oddam tych strzałów po dziesięć z każdego kalibru. No dobra, dziesięć strzałów poszło. Patrzymy, co tu mamy w tych tarczach. To jest dziewięć milimetrów. Liczymy trafienia. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. E, trochę pouciekało. czterdziestka piątka. Wygląda tak.
Trafień mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Nawet nie wszystko w tarczy. W czarnym jedno, tutaj w czarnym znacznie, znacznie więcej. Co by nie mówić, tą konkurencję czterdziestka piątka na pewno przegrała. Konkurencję tarczową wygrała dziewiątka. To nie jest moja najlepsza tarcza w życiu, ale i tak jest zdecydowanie lepsza niż to, co, to, co wystrzelałem z czterdziestki piątki. Ale czterdziestka piątka dostanie swoją drugą szansę. Będę strzelał do pudełek od zapałek. Zobaczymy, ile potrzeba strzałów, żeby strącić to pudełko z dziewiątki i ile potrzebuję strzałów, żeby strącić drugie pudełko z czterdziestki piątki. Pudełko przewróciło się po siódmym strzale, natomiast z tej odległości nie widziałem, że go trafiłem. Trafiłem gdzieś pewnie w beleczkę, dlatego się przewróciło. To próbujemy dalej. Trafiłem. Za drugim razem udało się trafić e, za pierwszym razem. Nie centralnie, ale to wystarczy. Zaliczone. Łącznie padło osiem strzałów. Paczka z zapałkami spadła po siedemnastym strzale. Najpierw myślałem, że ona nie dostała, ale tu jest ślad po przelatującym pocisku. Myślę, że go widać. Drobne otarcie, ale zaliczamy jako strącenie pudełka po siedemnastu strzałach.
Pistolet w kalibrze czterdzieści pięć. Produkuje go Colt w swoim modelu tysiąc dziewięćset jedenaście, ale produkuje też wersję dziewięć milimetrów. Ten sam zestaw kalibrów możemy kupić w wykonaniu Glocka. Czy kaliber czterdzieści pięć jest celny? Być może. Natomiast moja czterdziestka piątka celna nie jest, a przynajmniej nie jest tak celna jak C Z w kalibrze dziewięć milimetrów.